Nie, to oni wybrali widocznie pole, bo myśmy mieli, bo myśmy mieli piłkę przecież.
No oni wybrali pole.
A, to dobra. To.
On wybrał nie pod słońce.
No!
Jej!
Brawo!
Brawo, Kosa!
Brawo, Zuzia!
No! I tak
Z seniorami, tak.
Gaz, Janek, gaz!
Dobre, jedziesz, jedziesz.
Moja Janiu. Moja.
Ale... No musi, musi, musi. O Jezu!
Yeah!
Super. Dobre, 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 dobre.
Ale dobra piła!
Jest!
O Jezu, ale brawo!
O!
No!
Jest!
Nie, brawo!
Brawo! Brawo, Kosa!
Kurde.
To zależy, nie? No!
O je!
Nie!
Jest!
Brawo!
Kurde.
Brawo!
Lato?
Lato nogą.
Lato z lewej.
Tutaj to i w coś przecież rzucał.
Dograj, Tabina.
Ale mógł go puścić.
Ale Tobin ładnie się połączył.
No ale Rydygier celował w głównego sędziego, nie? Przecież gdyby się nie uchylił, to by się dostał.
Nie, no takie coś co dla mnie, no to, to, to oczywiście. To
Brian.
sześć minimum.
Brian.
O.
Już się za zakiwał.
Czarny jest, więc go łagodnie potraktują. O!
O teraz, teraz!
Lutuj! Ale po...
Brawo!
Brawo!
Brawo, Kosa!
Nawino! Profesor!
Chyba w jedenastym chyba grałem, wiesz?
Green?
No.
No green to mieliśmy...
Ale piłeczka.
Brawo!
Ale piłeczka.
Jest! Pięknie.
Dawaj, Franek.
Słyszeć, aha.
Aj!
O.
Łamujący. Nie wiem.
Jest!
Janek? Otwieraj. Odłóż. Raz. Jeden spalony.
O!
No, musi.
Uff. No i to tak bez kółeczka w ogóle, ojej. Jaka słabizna, no. No.
Super mecz.
Super, dzisiaj pięknie, pięknie. Pięknie, zajebiście.
Hej, hej, hej.
No ale tam byłem, ale kogoś mi wypluł za boisko.
Zróbcie jakieś kółeczko. Zuzia, zrób jakieś kółeczko chłopakom.